No.
Kiedy mija noc i dzień nastaje, mówisz mi, tutaj kochanie, tulisz mnie, czule całujesz. Zaśpiewam ci to, co ja czuję, że otwórz serce swe, niech nie padną słowa te, które tobie teraz ja podarować właśnie chcę. Jesteś, mamo, skarbem mym, kocham ciebie z całych sił. Jesteś wszystkim tym, co mam, kocham tobie jednej dam. Jesteś, mamo, skarbem mym, kocham ciebie z całych sił. Jesteś wszystkim tym, co mam, wszystko tobie jednej dam. Kiedy mija dzień i noc nastanie, dziś mi znów, ty kochanie, tulisz mnie, czule całujesz. Śpiewam ci to, co ja czuję. Otwórz serce swe, niech nie padną słowa te, które tobie teraz ja podarować właśnie chcę. Jesteś, mamo, skarbem mym, kocham ciebie z całych sił. Jesteś wszystkim tym, co mam, tylko tobie jednej dam. Jesteś, mamo, skarbem mym, kocham ciebie z całych sił. Jesteś wszystkim tym, co mam, tylko tobie jednej dam.